Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj wagę kuchenną firmy Brabantia. Jest to waga z elektronicznym wyświetlaczem. Dodatkowo do wagi jest dołączony timer. Jak widać, tak wygląda to opakowanie tego produktu. Tutaj mamy symbol 480607. Pod tym numerem można znaleźć ten produkt u nas na stronie. Jest oczywiście wykonany z metalu i tworzywa sztucznego. Teraz pokażemy, właściwie dzisiaj to nawet będzie taki wideotest prawie. Nie tylko pokaz, pokażemy, jak ta waga działa. Jak widać, jest zapakowana, ma specjalną wytłoczkę. Wysuwamy to po prostu. Tutaj w środku w opakowaniu mamy jeszcze dwie ciekawe rzeczy. Jest ulotka z informacją z prośbą o rejestrację na stronie Brabantii, plus oczywiście instrukcja obsługi. Obsługa jest dosyć prosta, że tak powiem, postaram się to nawet bez instrukcji pokazać. Takie podstawowe funkcje oczywiście. Tu wyjmujemy, tu jest nasza waga. W zestawie dołączone są trzy bateryjki, oczywiście alkaliczne. Jest to coś takiego. To oczywiście są pozostałości po paluchach, bo jest to oczywiście stal matowa, nie jest to z pokryciem FPP, więc tutaj na jakieś palce niestety na tym będą nam zostawać. Nie jest to oczywiście żadne uszkodzenie, przecierając to ściereczką to znika. Tutaj mamy wyświetlacz. Tak wygląda ta waga. Tu są oczywiście przyciski do sterowania. Tutaj, jeżeli chodzi o ten przycisk, to jest timer. Tutaj mamy oczywiście do wagi. Wsadzimy baterię i pokażemy, jak to działa. Raz, dwa i trzy. Jak było słychać piknięcie wagi, to już znaczy, że działa. Tutaj mamy oczywiście wyświetlacz. Tak on ładnie wyświetla. No oczywiście trzymam go w ręce, więc teraz są wahania dosyć duże. Postaramy się to pokazać na pudełku. Mam nadzieję, że widać wyświetlacz. Myślę, że widać. Ustalamy sobie wagę. On chwilę musi się zresetować, że tak powiem. I tak, mamy gramy ustawione. Można wybrać sobie mililitry oraz jakieś funty. Zróbmy to w gramach, bo to będzie najpewniejsze. Tutaj wezmę naboje do syfonu. Zobaczymy, ile one ważą. 10 sztuk naboi. Mamy 312 gram. Bardzo dokładnie pokazuje co do 1 grama. Szybko, szybko się restartuje ta waga, nie powinno być z nią żadnych problemów. Dodatkową funkcją, jak już mówiłem, jest timer, który odpalany jest tym przyciskiem bocznym. Tu przechodzimy do wagi, tutaj do timera. Ustawimy sobie na przykład 10 sekund, jak to na amerykańskich filmach, i zastartujemy tym bocznym przyciskiem. I tak jak widać, czas upływa.
I zaraz powinien sygnał dźwiękowy się pokazać. Jest to charakterystyczny dźwięk do sprzętów elektronicznych XXI wieku. Większość piekarników czy mikrofalówek ma właśnie podobny timer. Wyłączamy to klikając oczywiście na boczny przycisk. Można skorzystać z wagi. Oczywiście jak włączamy wagę, trzeba chwileczkę zaczekać, ona się chwilę ustawia. Już możemy sobie ważyć. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i do robienia zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Serdecznie pozdrawiam.